O, jaka zaspa. No, witamy. Poniedziałkowy poranek w Tokio, znaczy pod Tokio, teraz już, bo już nie mieszkam w Tokio, tylko w Saitamie. A dzień jak dzień byłby, ale nie jest, ponieważ spadł śnieg i to bardzo dużo śniegu. Nagle to wszystko, co napadało, napadało w ciągu jednej nocy, w ciągu paru godzin. Spójrzcie sobie, jak to wygląda. Właśnie tak to wygląda. Wczoraj chyba będzie czarno, nie było w ogóle śniegu i nagle w ciągu paru godzin mamy krainę śniegu. A z tym wyjątkiem, że teraz już pada śnieg, deszcz ze śniegiem. Biorąc pod uwagę właśnie, jak to wygląda, to nie w ciągu paru godzin albo w ciągu 24 godzin już tego śniegu nie będzie i będzie straszny syf. Więc jeśli marudzicie, że w Polsce nie odśnieżają i tak dalej, to patrzcie na ścieżkę, po której ja spaceruję. I te ulice. Tak, więc japońscy drogowcy także mają słabe dni, także czasem są zaskakiwani nagle przez zimę, tak jak dzisiaj. Pociągi już pewnie się spóźniają, Shinkanseny zwolniły albo już w ogóle nie jeżdżą. Zobaczymy, czy mój pociąg będzie jeździć, czy w ogóle jadę do pracy, bo to też nie jest takie proste. Generalnie w Tokio śnieg pada raz, dwa razy do roku. Zazwyczaj właśnie chyba w styczniu, z tego co pamiętam, jak ja tu mieszkałem, to także właśnie w styczniu padał śnieg. I zazwyczaj właśnie utrzymuje się przez, nie wiem, 2-3 dni, nie dłużej. To za szybko się topi, ponieważ te temperatury są poniżej zera. Temperatury są bardzo rzadko. Zazwyczaj jednak są na plusie, powyżej zera, więc długo się nie utrzyma taki śnieg. Dobra. Zobaczymy, czy w ogóle dojdę do pracy dzisiaj. Ja pierdzielę, ktoś jeszcze na rowerze dzisiaj jeździ. A to już trzeba być naprawdę szalonym chyba. W takiej pogodzie. Normalnie pokonuję tą ścieżkę do stacji na rowerze. Ale dzisiaj raczej nie jest to możliwe.
Dziś rano była gdzie apokalipsa śnieżna w Tokio, a teraz widać sytuacja opanowana. Tak jak mówiłem, wszystko stopniało. Zresztą spójrzcie sami, właściwie już nie ma śladu po śniegu. Życie wróciło do normy, pociągi już zaczęły chyba jeździć. No rano to była naprawdę masakra, wszystkie pociągi się spóźniały. Więc tak wygląda zima w Tokio. Spadnie, potem wszystko w ciągu jednego dnia topnieje i koniec zimy. I tak do następnego razu, albo nawet do następnego roku. W takim razie pozdrawiam z już mało śnieżnego Tokio.